Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, ale jeśli chcecie wygrać, najważniejszym wymogiem jest to, widzowie, że film musicie oglądać do końca. Nie możecie wbić, zostawić lajka i komentarza, tylko musicie cały film obejrzeć do końca, zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwonem oraz wbić pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie pięć procent do wpłaty. Jeśli wpłacacie, również wspieracie moją twórczość, za co Wam bardzo dziękuję. No i chciałbym Wam podziękować, bo wpłacacie ostatnio bardzo dużo. Dziękuję bardzo wszystkim i za niedługo zrobimy konkurs na wpłaty, bo jak tak wpłacacie, no to należy Wam się coś, tak mi się wydaje, jakaś koska. No i przypominam też, że dla losowego suba jest koska za siedem stów, więc też subskrybujcie kanał z dzwonem, żeby nie przegapić. A my mamy dzisiaj trzy i pół koła. No i dzisiaj zrobimy sobie, tak jak mówiłem, zbugowaną skrzyneczkę Traitor. W poprzednim odcinku ona dawała niesamowicie, więc w tym odcinku mam nadzieję, że też tak będzie dawać. Mamy trzy osiemset, dzisiaj mamy dużo większy budżet, więc lecimy dwieście dwadzieścia złotych na otwarcie. No i spróbujemy jeszcze raz tą skrzynkę zbagować i już widzę, że jest piękny profit. Nie będę nic sprzedawał, nie będę nic sprzedawał, tylko te najgorsze itemki i wejdziemy później, mm, wydamy cały balans i wejdziemy na sam koniec do ekwipunku i zobaczymy po prostu, ile mamy w E Q e, pieniążków. Miałem trzy osiemset, miałem trzy osiemset. Mam nadzieję, że będę miał troszkę więcej. No tutaj w tych dwóch skrzyneczek, skrzyneczkach z rzędu nie oddało, ale na spokojnie, na spokojnie myślę, że jest to do zrobienia ten challenge, żeby wyjść na plus. No jak na razie, chociaż ten pierwszy oddał, a później nie. Na przykład wczoraj na odcinku udało się wydropić tego, e, P dziewięćdziesiąt w StatTraku. Tutaj fajnie oddało, bo też StatTrak Uspik, ale ogólnie jesteśmy w tym momencie w plecy. W ogóle ten U S P może, może nawet Factory New polecieć za tysiąc złotych. Ok, tutaj będzie kolejny profit. Tu będzie kolejny, a nie, tutaj strata siedemnaście ziko, ale na spokojnie otwieramy tą skrzynkę. Na koniec przejdziemy sobie do ekwipunku i zobaczymy, ile będziemy mieć w nim siana. No ten Famas, ten, e, ten P dziewięćdziesiąt to właśnie był ten za, e, za te szalone siedemset złotych, ale dobra, otwieramy. Walnijmy sobie jedno pominięcie. Tu strata dwadzieścia trzy grosze. No ogólnie jesteśmy w tym momencie na pewno w plecy, widzowie. Jesteśmy w plecy i to wydaje mi się, że jesteśmy dużo w plecy w tym momencie, więc czy ta skrzynka jest taka zbugowana, czy ona była tylko wczoraj zbugowana? Oto jest pytanie, no bo jak na razie ona nie oddaje tak, jakbym chciał, no ale dobra, no otwieramy. Mam jeszcze tysiaczka przed nami, jest StatTrak Asimov, ale to nie jest ten StatTrak, którego byśmy chcieli. Otwieramy dalej, przed nami jeszcze około pięć otworzeń. Jest Famas, jest Asimov, to jest profit, ale mały, no nawet nie, czterdzieści pięć groszy w plecy, kurde, że nie poleciało nic takiego, mm, co dałoby duży profit. Okej, no ten StatTrak kosztuje dwieście złotych.
O mój Boże, właśnie o tym mówiłem, że nic nie poleciało takiego. Myślałem, że to jest ten StatTrak Field Tested, a to jest StatTrak Factory New za tysiąc złotych, widzowie. No i takie coś to ja szanuję i to jest naprawdę zbugowana skrzynka, ale powiem wam tak, że mimo tego dropu nie wiem, czy dalej jesteśmy na plus. Mam taką nadzieję, ale takie dropy to ja naprawdę chcę oglądać w moim ekwipunku. No i wy też chyba chcecie takie dropy, widzowie, oglądać, bo coś pięknego, naprawdę. Wow, dawno nie dropnąłem ze skrzynki za cztery dychy. W ogóle zobaczcie to, skrzynka kosztuje cztery dychy, a ja dostałem itemka za tysiąc złotych, więc teraz należy się łapeczka w górę, subik z dzwonem. No bo kurczę, widzowie, no coś pięknego, coś pięknego. I wiecie co, sprzedam sobie tą M-kę i starczy mi akurat jeszcze na pięć ostatnich. No i przejdziemy do ekwipunku. Dobra, tu będzie jeszcze ok. No i w tym momencie wydaje mi się, że jesteśmy trochę w plecy. trzy sześćset, ok, czyli z tym balansem jesteśmy na zero. Jesteśmy na zero po tylu otwartych skrzynkach, więc według mnie jest to naprawdę dobra informacja. No to co, poróbmy sobie kontrakciki. Mamy bardzo dużo tych itemków. Pierwszy kontrakt już za pięćset złotych, więc zobaczymy, jak będzie dalej. czterysta czterdzieści dwa dostajemy. Ok, lecimy z droższym już za sześćset sześćdziesiąt. Mamy U S P A. U S P za czterysta siedem. Oj, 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 no tutaj te kontrakciki zabrały jak na razie. Tutaj już kontrakcik za tysiąc sto złotych. Mamy Nomada. Mamy Nomada za dziewięćset siedemdziesiąt. Oj, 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 no każdy kontrakt jak na razie zabrał. No i to sporo. Dobra, spróbujmy. Jest flip knife i to jest tragiczna informacja. Właśnie o tym mówiłem. Zobaczcie, byliśmy na zero, a teraz jesteśmy ponad tysiąc sześćset złotych w plecy. I trzeba to jakoś odrobić. Sprzedajmy go. Mamy dwa dwieście. To może Luxury Knife. Dawno tej skrzynki nie otwierałem. Razy dwa za tysiąc siedemset złotych. No i zobaczmy, co tu wyleci. Ok, jest flip, który odda. Ten Huntsman nie oddaje, więc będziemy... Ok, sześć stów do przodu, bardzo ładnie. Dobra, to tego flipa sobie zostawimy. Świetny drop. I otwórzmy sobie jeszcze jedną tą skrzynkę. osiemset osiemdziesiąt złotych otwarcie, no to jest dużo. Ale może akurat, no niestety, najtańszy itemek, jaki mógł być. dwieście złotych w plecy. Ale mam jeszcze dwieście trzydzieści. To spróbujmy sobie zaryzykować. Na pięciu procentach trafić Karambita Crimson Weba, który może wylecieć nawet za jedenaście koła. No niestety się nie udaje. No i będziemy mieli jeszcze próbę dwie. Tak jest, dobra, sześćdziesiąt siedem złotych. No wiadomo, że jest to skrzynka ryzykowna, ale już nieraz trafiałem. No ale w dzisiejszym odcinku się nie uda. Dobra widzowie, no co mam wam powiedzieć? Mamy w tym momencie dwa trzysta w ekwipunku. Trzeba spróbować upgrade. Trzeba spróbować upgrade na tysiąc trzysta złotych. I na lewą stronę upgrade'ujemy.
I to nie dolatuje, więc trzeba zaryzykować i to na grubo. Ale dajmy najpierw na dwa tysiące czterysta. Lewa strona. Ok, mamy to. Mamy Huntsmana Knife'a Dopplera za dwa tysiące czterysta złotych. I teraz tak. Wiecie co? Nie będę ryzykował od razu i zrobimy sobie tak, że zaryzykuję na koniec. I otworzymy sobie, wiecie co otworzymy sobie? Otworzymy sobie bilionera za czterysta czterdzieści złotych. Jest to bardzo duże ryzyko, bo chcę otworzyć pięć takich skrzynek. dwa tysiące dwieście złotych i może polecieć pięć obrzynów, które totalnie zabierze, ale spróbujmy. dwa tysiące dwieście złotych za otwarcie, proszę. Nie. Wykrakałem. Wykrakałem. Niemożliwe. To jest niesamowite. I zostało dwieście złotych. No to co? Zostało mi tylko i wyłącznie Crimson Web. Może akurat na koniec wykrakałem. pięć obrzynów. Niemożliwe. Naprawdę to jest niemożliwe. No ale cóż widzowie, czasami tak się dzieje. Nie ma co gadać, lepiej otwierać. Ja wam dziękuję za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i co? Na razie.